Witam wszystkich ponownie w Blackguards, z tej strony Chaberda. Błąkamy się... Hmm, po długiej przerwie wracam do błąkania się po jaskiniach Mokpantohal. Naprawdę dałbym Oscara człowiekowi, który wymyślał tutaj nazwy. Szczególnie jeżeli chodzi o nazwę jednej z ksiąg, której te nazwy nie tylko, że nie pamiętam, ale nawet jakbym ją pamiętał, to bym jej nie wymówił. Więc Oscar dla tego pana i... Czy idziemy od razu do Doliny Wieczności, czy zbadamy sobie jaskinię? Ja bym z chęcią zbadał jaskinię, ale wcześniej oczywiście szybki save, sprawdzenie, czy nie mam zbyt dużego obciążenia. Nie mam. Czy nie brakuje mi strzału? Hmm. Strzału mi powiedzmy póki co nie brakuje, ale zapasu za bardzo nie posiadam. Więc może być... Może być wesoło. Natomiast na pewno bełty mogę dorzucić. Sześć bełtów. A, cudownie. Jest po prostu fantastycznie i, i, i z tego co pamiętam, to zaczyna się robić coraz ciężej w tych, podczas tych walk. Jak tutaj z punktami przygody? Całkiem nieźle, ale jeszcze sobie pozbieramy chyba trochę. Więc jeszcze raz F pięć i może do tej jaskini tak na wszelki wypadek, żeby nie opuścić niczego ciekawego. Ho! Pięknie, więc mamy brygadę antyterrorystyczną, która się spuściła tutaj na linach z kratek wentylacyjnych. Mamy dużego pająka, który nie wiadomo ile ma życia, i mamy małe pająki, które też nie wiadomo ile mają. O nie, wiadomo ile mają życia, więc ich jest raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć małych pająków, jeden duży pająk. I nasza przemiła łuczniczka, która może walnąć supermocnym strzałem w... O, w to na przykład. Co to jest w ogóle? Szkoda, że żadnego opisu nie ma tych rzeczy i do czego one mogą nam służyć. No ale nic, musimy sobie z tym jakoś radzić. Ja bym chyba zabił jako pierwsze małe pająki, bo one zatruwają generalnie. No i jakoś jak wybijemy małe pająki, to z dużym sobie już jakoś poradzimy, a jak zabijemy małe i będzie kupa, zabijemy dużego i będzie kupa małych, to może być problem, więc ciach. <laughs> Oczywiście pudło, bo jakże mogło być inaczej. I teraz e, może by takatem mm, zająć się e, pająkiem numer, numer dwa. W sumie tutaj mógłbym walnąć również w coś takiego, ale nie wiem, czy to ma większy sens. Prawdopodobnie to wybuchnie i... A spróbujmy. W sumie Co za bezsens. Naprawdę. Naprawdę jak dźwięk z Atari. No ale niech będzie. sześćdziesiąt pięć procent. Fantastyczne uczucie, że mam przechlapane. Czym była trójka? Nie pamiętam. Aha, to był cios na trzech, na trzy osoby. sześćdziesiąt pięć procent, trochę mało. Więc wybiorę chyba yy, bramkę numer jeden. <laughs> Super, dwa pudła już. I zniszczenie jakiegoś w ogóle niepotrzebnego że, przedmiotu. Okej. <laughs> Dobry początek. Ale mamy tutaj magika, który ma pełno many i chciałby ją zużyć zapewne. I prawdopodobnie to zużycie many pójdzie na ochronę zbroje z ciała na poziomie czwartym dla naszego Takate, dzikusa z dżungli, by mógł jak najdłużej zatrzymywać przeciwników. Prawdopodobnie to będzie bardzo rozsądne. I mamy również hmm, Aurelkę. Aurelkę, która również może zapodać. Ona miała chyba jakiś taki ciekawy czar, jak szybkość błyskawicy właśnie. I szybkość błyskawicy by się przydała teraz. Holender, zrób kroczek, Aurelko. Hmm, szybkość błyskawicy Naurimowi, bo on tutaj został teraz otoczony przez dwóch i mógłby użyć swojej cudownej umiejętności, pewnie jej mm, spieprzyć po prostu. Jednym słowem spieprzyć. Nie trafić w nikogo. A nie, trafił w obydwu. Jeden się wywrócił albo zdechł, a drugi nie wiem co. Nie, jeden się wywrócił jednoznacznie. I Aurelka ma teraz problem. Chyba na dwa problemy. Auć. Yy, kto to teraz? Mała. Mała, która znowu, znowu wa- warto by było zapodać jakieś takie super ekstra mocne strzały, na przykład na, na tego misia. W końcu trafiła i zdechło bydle. Kurde, to był ten zraniony. Można było w tego walić. Holender, głupi jestem. No nic, Takate, Takate. Ty tutaj masz mm, podwójny problem. Tak. pięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt procent, że go trafisz. I zadasz mu rany? Zadałeś mu rany. Świetnie. Jest szansa, że przetrwasz. Zostałeś zatruty. No, niestety. I ten gość ma szansę być zabity. No, prawie. Prawie. Ym, prawie. Ym, Zurek. Znowu zbroja. A, co będziemy się szczypać? Znowu zbroja. Elegancko.
Trafiony? Nie, nie trafił. Ech, i teraz Aurelka. Aurelka, która zdecydowanie zaczyna... Chyba będzie miała problemy. W każdym razie, Aurelka, ty się nie ruszysz, zapodasz znowu czar, tym razem Takatemu. Takate, który został zatruty tak jakby. Na dodatek nie mogę go w jakiś dziwny sposób wybrać tak trwale, jako cel mojego czaru. Elegancko. Takate może teraz dwa razy zaatakować. I jeszcze... Jeszcze Naurim mógłby walnąć znowu tym ciosem dwóch. Ładnie. Jedno powinno zdechnąć, ale dlaczegoś nie zdechło. I Takate. Ten gość już jest praktycznie dead, więc może by się... Cholera, ciężka sprawa. Ciężka sprawa. Hmm. Ciężka sprawa, bo tak jakby mam pięćdziesiąt procent tylko na trafienie tego dziadostwa. I udało się! Huhu. I chyba rana, rana? Chyba ranę zadałem. Albo i nie. Nie wiem, nie, nie obchodzi mnie to. Mam nadzieję, że zadałem ranę, jeżeli nie, no to trudno. Dupa. No tak, poison. Wie, wszyscy wiemy o tym, że jesteś poison. Teraz ten jest zdecydowanie zraniony, a ten ma pełnię życia, więc warto było w tego rypać i go ubić. Piękna, piękna sprawa. Udało się nam. Ten gość ma jeden życia i nie ma żadnej rany, więc jest ciągle niebezpieczny. Więc drogi Naurimie, wykończ to bydle. I co się teraz będzie działo? I teraz Takate. Takate, który tego olewa i próbuje dalej maltretować, powiedzmy, królową matkę. Nie wiem, czy to mo- ją można tak nazwać. dziesięć procent, wow. Pudło. Yy... O cholera, tu się dzieją nieprzyjemne rzeczy. Nawet bardzo nieprzyjemne. Powiedzmy, że trafić dwóch. Nie, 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 nie. Stop, stop, stop. Ja mam lepszy pomysł. Ja mam pomysł mianowicie taki. Um, stożek, stożek. Lub... Nie, taki stożek. O, jedziemy. I wszystkie w nią. Świetnie. Zarąbista sytuacja. W sumie Aurelka mogłaby się ewakuować. Tu są, powiedzmy, ten osobnik żyje, ma jedną ranę, ale Aurelka tak czy siak musi się troszkę oddalić. I ma raptem siedemdziesiąt procent, żeby pocelować w cokolwiek, więc może by stosować coś takiego, to gniew żywiołów, powalenie. Hmm, mogłoby się udać. Te dwa pająki są tutaj lekko denerwujące.
Jeden został powalony. Tak, powalony. Drugi niestety obronił się. I teraz ten pająk ma ranę. Ten pająk jest zdrowy i ma się dobrze. Więc może by go... Auć, nie, nie tak. Może by... O, to by był dobry pomysł. I teraz. Ciach. Świetnie. Naurimie. Dalszy sześćdziesiąt procent masz, wow. Haha, i tak nie trafiłeś. No niestety, została...
I've been poisoned.
Cholera, zatruci.
I've been poisoned.
Orzesz w mordę, następny. Mam nadzieję, że tylko jeden. I kto to teraz? Te nie żyją. Świetnie, to jest dobra wiadomość. Teraz tak, dziewięćdziesiąt procent na tego z czternastką. Ten ma ile? siedem. I ten ma dziewięć. A, jednoznacznie trzeba by się wycofać. Chwila, moment. Tak, tu się wycofać i zestrzelić tego pająka. Zwyczajnym atakiem. Auć. Ta Kate cierpi. E, Naurim. Ten pająk, ten pająk mnie by interesował wielce. Chyba że ten pająk. Nie, ten. Zdechło. Eee, co tu dalej? Znowu Takate. pięćdziesiąt procent. Wow, weszło. O, jeszcze jeden się pojawił, czyli dwa, desant dwóch pająków. Okej. I teraz tak. Hmm. Zurbaran, który tylko się ruszy i, i, i w sumie napije się many, bo czuję, że będzie potrzebował jej w dużych ilościach. O, Jaurelka tu ma w dupę zbitą. Ma zbitą dupę i to tak totalnie, więc uciekaj, młoda. O, ty w sumie siedemdziesiąt procent, czterdzieści pięć i czterdzieści. W tego gościa mogłabyś strzelić i trafić nawet. Wow. Wow. dwa i trzydzieści życia, do cholery. Dobra, Naurimie, blokuj tutaj. I oczywiście, że taki cios. No nie trafiłeś obydwu, poważnie. sześćdziesiąt procent. Cholera.
I've been poisoned.
No nie, następni? Bez jaj. Co, co ja w ogóle mam tu zrobić? Jestem teraz... Zjawiło się takie pytanie delikatne. Co ja mam tu zrobić w ogóle? O. Zaraz, mała, mała, to jest mała. Która jest gdzie? Tutaj. I ma gościa z pełnią życia. Jedziesz go. Świetnie, zdechło. Kurde, dobrze, że, na, że ta Kate tam mm, broni się dzielnie. Mm, I jeszcze raz, próba numer... Ładnie, zdechło i naruszony lekko. I mama. Mama. Zurku. Jakby to teraz załatwić sensownie? Jak ta mama się w ogóle trzyma ze zdrowiem? No już dostała lekko po tyłku. A może by jeszcze raz coś takiego wykorzystać? Tylko że tylko i wyłącznie... <laughs> Nie da się tylko i wyłącznie na mamę. A jakbym... Jakbym się Zurkiem ruszył tu? Ho, ho, to mogło być ciekawe. Ruszyć się Zurkiem tutaj i walnąć tylko i wyłącznie w mamę. Trzema strzałami. Ekstra. Aha, no nie tylko w mamę. <laughs> W coś. No niech będzie. Coś pewnie było też arcyważnym, strategicznym punktem, które trzeba jak najszybciej rozgromić. O, dobra, nieważne. Czy ja mogę jakoś sensownie się cofnąć i ostrzeliwywać? Jeden kroczek tylko. pięćdziesiąt pięć procent. Dobra, niech będzie. Elegancko. Takate. siedem, ładnie. I dwa pająki. W tym jeden z ranami oczywiście. No nie, tylko nie tak blisko, do cholery. Do cholery. Dwa. O. Dobra, mała. Ty jesteś tu. Ty jesteś tu i masz tutaj gościa. Z przyjemnością mi się tobą wycofał lekko w te okolice i tego cwaniaczka, który mi się tu zdesantował na moje tyły, poczęstował trzema... Nie, wzór barana! Nie! Do cholery jasnej! Dobrze, że nas na wykończeniu. O! W sumie, w sumie to ja bym ją z chęcią wykończył właśnie. I albo w taki sposób.
No, tylko pięć, poważnie? O. Zdechła. Uch. I teraz systematyczne wykańczanie pajączków. Ten ma tylko jeden z życia. A, niech będzie. Niech będzie. E, Zurek zatruty. Czy ja potrzebuję kogoś tak radykalnie leczyć? Chyba nie. Chyba nie, więc Zurek, ty się po prostu tu ucieknij, wycofaj i zakończ swoją... Ajdź! Ajdź!
Bastard!
E, dobrze. Mała. Ten ma dwadzieścia pięć, więc musisz go wykończyć również. Bardzo ładnie. I drogi Takate. Koniec. Mam nadzieję, że koniec. Tak. I aż dwieście punktów przygody. Nieźle. E, oczywiście, że biorę wszystko. Żadnego ciężaru, same plusy. Elegancko. Następna jaskinia wyczyszczona. Kupę, kupę punktów przygody. Ja spróbuję teraz coś z nimi zrobić sensownego i wybiorę się w nas- do następnej jaskini.